There's an intriguing thing about her identification, isn't there?
Zidentyfikowano ją po braku w uzębieniu?
There's something about a missing tooth.
To niesamowita historia.
Oh, the story of how she was identified is amazing.
Podczas skanowania stwierdzono brak jednego z zębów trzonowych.
When they were being scanned, they found that there was a molar missing. You know, fine, whatever, that's sort of normal.
Niby nic dziwnego, ale wśród znalezisk była też szkatułka.
But there's a box that was found, and that box has... Yes, this one.
A w niej ta?
That's the very box.
Właśnie ta.
Yeah. And it's inscribed with the name of Hatshepsut.
Widnieje na niej imię Hatszepsut.
Now, it had a package in it, which they thought was probably her liver.
W środku było zawiniątko zawierające najprawdopodobniej wątrobę.
When they scanned it, they found embedded in the resin a molar, broken off.
Podczas skanowania okazało się, że w żywicy tkwi ząb trzonowy z ułamanym korzeniem.
And they think, because when they did the scan, that one of the roots is still here, the root is broken off, and they thought that they matched.
Badacze uznali, że ząb pasuje do korzenia, który został w zębodole, a więc musi to być Hatszepsut.
And as a result, they thought, must be Hatshepsut.
Reasumując, podczas mumifikacji Hatszepsut jej wątrobę i ząb umieszczono w specjalnej szkatułce. Ta została oddzielona od mumii. Mumia ma braki w uzębieniu. Skojarzenie dwóch znalezisk doprowadziło nas do szczątków Wielkiej Królowej.
I mean, it's really interesting, this tooth.
Ciekawe.
Has that randomly ended up in that box?
Myślisz, że ząb znalazł się tam przypadkiem?
Or do you think it sort of dropped out during the mummification process?
Mógł wypaść podczas balsamowania zwłok?
A lot of things get loose when you're being dried with natron.
Gdy trzymają cię w natrycie, to i owo może ci wypaść.
And so maybe she had just lost the tooth or something. Someone noticed it because it was cracked or broken.
Niewykluczone, że królowa straciła ząb.
And then during the course of mummification, it fell out and they thought, oh, bloody hell, we've already wrapped up her face.
Może był ułamany i się poluzował. Ktoś zauważył go i pomyślał, masz ci los, a twarz już w bandażach, i włożył ząb do szkatułki.
Yeah. And so they might have stuffed it into that. And so, you know, 4,000 years later or something, here we are trying to put it together.
Minęły 4000 lat, a my się nad tym głowimy. Wygląda też na to, że zmarłej królowej zafundowano być może pierwszą na świecie plastykę brzucha.
You know, when you see her in her relief, she looks rather slender and very elegant.
Wygląda na całkiem szczupłą, a tak naprawdę była pulchna.
This lady is quite plump.
She doesn't look plump.
Nie wygląda.
Well, it's what they did is when they use the natron, what it does is it desiccates, but it also defats, so it sucks it all out, which is great for your diet.
Natryt nie tylko wysusza, ale też odtłuszcza. A to bardzo służy linii.
And then all the loose flesh after it's been desiccated was taken, stretched out, and then tucked underneath, and then kept in place with resin.
Wysuszone ciało zostało rozciągnięte, a potem ułożone i unieruchomione żywicą.
So they're literally pinning it back, pinning back the kind of excess flesh.
Yeah.
Czyli dosłownie podwiązali nadmiar skóry.
And so she looks a bit more as she did in her youth.
Wygląda tak jak za młodu.
Hatshepsut is one of the most remarkable women in the story of the world.
To jedna z najciekawszych postaci kobiecych w dziejach świata.
She should be a household name.
Zasługuje na sławę, prawda?
Absolutely. I mean, how often do you get a female pharaoh ruling Egypt, sending people to all kinds of places on expeditions and creating some of the world's most exquisite monuments?
Oczywiście. Bo ile kobiet władało Egiptem, organizowało wielkie wyprawy i tworzyło wspaniałe pomniki.
Incredible.
Niesłychane.